W piątek mam osiemnastkę. Bałam się, że nie przyjdzie i mam dwie sukienki. Gdzie każdy mógł odbijać swój palec. osiemnaście Polko, to ja. Rozumiecie wy to, że to już jutro. Chciałabym, żeby wyglądał tak. Mam prażynkę francuską pod paznokciami. Trochę się stresuję. Boję się, że trochę ten tort będzie za słodki. O Boże, usłyszyło się. Nie. Ła, prawie się wywaliłam. Tort jest póki co ozdobiony tak. Pogoda to nam się nie udała za bardzo. Przygotowania pełną parą, jak słaba rzecz. Odpadł mi paznokieć. Łóżko w ogóle jest strasznie miękkie. Oby się nie spóźnić. Rozwalił mi się balon. Ósemka. Uuu, dawno siebie nie widziałam w prostych włosach. Już czuję, że będę płakać. Ja się czuję mega nierealnie, że ja kończę osiemnaście lat za dosłownie kilka godzin. Hej kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Nie dowierzam, ale w piątek mam osiemnastkę. Ogólnie osiemnaste urodziny mam w sobotę, ale w piątek już jest impreza z piątku na sobotę. Cieszę się niesamowicie, jakby jestem tak podekscytowana, jednocześnie zestresowana, ile rzeczy mam do zrobienia. Troszkę Wam tutaj pokażę, jak przygotowuję swoją osiemnastkę. Nie wiem, czy to będzie połączone jeszcze stricte z imprezą, bo wydaje mi się, że za dużo na niej nie będę chciała nagrywać, a przynajmniej nie będę chciała tego upubliczniać. Nie ze względu na jakieś takie niewłaściwe treści, tylko po prostu chcę to zostawić dla siebie. Nie chcę też się przejmować tym, żeby każdy jakiś tam urywek był nagrywany. Większość moich znajomych raczej by nie chciała być tutaj. Szanuję to i pokażę Wam parę rzeczy, które przygotowałam na swoją osiemnastkę. Uważam, że będzie cudowno, naprawdę, no takim moim skromnym zdaniem. Nie mogę się już doczekać. Jestem właśnie po jednej z osiemnastek, która była w piątek, z piątku na sobotę też, tydzień przed, ale Boże, było tak super i ja już się nie mogę doczekać. Liczę, że na mojej będzie równie fajnie. Moja cera troszkę podupadła, więc przez ten tydzień mam postanowienie, żeby nie jeść żadnych słodyczy i żadnych przetworzonych rzeczy. Dzisiaj zjadłam pizzerkę w szkole. Ale postaram się nie jeść, żeby moja cera y, odpoczęła. Zrobiłam sobie wczoraj paznokcie w kolorach właśnie mojej osiemnastki. Nie będę aż tak z bliska pokazywać, bo średnio mi wyszły, tak powiem. Będę dzisiaj zmieniać nie kolory, nie ułożenie, ale tutaj te wzorki na palcach. Niestety jestem w trakcie tygodnia, także mam też parę rzeczy z obowiązków szkolnych, ale tym się tutaj nie przejmujemy. Tutaj jest tylko i wyłącznie moja osiemnastka. Wiele rzeczy już mam zamówionych i nie będę tego pokazywać, bo mam wrażenie, że jest to bez sensu. Pokażę jakoś tak w miarę, jak będę na sali, co i jak wygląda. Ale właśnie mi przyszła paczka z Sheina, między innymi z jedną z moich sukienek. Bałam się, że nie przyjdzie, ale na szczęście jest poniedziałek i ona przyszła. Więc po prostu nie będę Wam opowiadać o tym, co już kupiłam, zamówiłam, co zrobiłam wcześniej. Będę się skupiała tylko na tym tygodniu, a naprawdę jest bardzo dużo rzeczy do roboty, bo już w czwartek zaczynam ogarnianie wszystkiego, w piątek nie idę do szkoły, żeby wszystko zrobić i przygotować na sali. Wszystko Wam pokażę. Przynajmniej liczę na to, że uda mi się w przerwach jakoś nagrywać, bo na pewno będzie mało czasu i będzie dużo rzeczy do roboty, ale na szczęście mam cudownych przyjaciół i rodziców, którzy mi pomagają w tym. Także dziękuję bardzo. Zaraz to sobie przymierzymy. Niebieska mi się podoba, jest totalnie inna Ale wcześniejszą fioletową, jaką zamówiłam, musiałam odesłać. Nie była to sukienka, która się ładnie układała, która była ładna w ogóle. A zamówiłam też świeczki. Ej, ładne są. Takie delikatne. Nie mogłam znaleźć dosłownie żadnych takich ładnych świeczek. Co to nie ma? Jest knop. Dobra, to po co to? I to, chyba że to się tak stawia fajnie. Ej, dobra. Fajnie, że zapakowali w takich plastikowych pojemniczkach, bo przynajmniej była pewność, że one się nie rozwalą. Takie świeczuszki, nie widać tego za bardzo, ale takie. Idę przymierzyć sukienkę, zobaczę, czy jest dobra. Mam nadzieję, że będzie dobra, ale szczerze wygląda, wygląda okej. Pasuje do mojego koloru paznokci. I mam dwie sukienki. Fioletową, niebieską, bo kolorystyka jest fioletowo-niebieska. Uznałam, że chcę równo postawić oba kolory i po prostu zmienię sukienkę w trakcie imprezy. Wymyśliłam, że chcę mieć po swojej osiemnastce taką pamiątkę, którą będę mogła gdzieś na przykład zawiesić i wymyśliłam, że na płótnie, tutaj napiszę, że no moja osiemnastka i na płótnie będzie każdy mógł odbijać swój palec, albo odbijać tylko i się podpisać, albo jeszcze mazakiem dookoła tego stworzyć takie ala ludziki, żeby każdy miał jakby wkład w tym. Proszę wszystkich, żeby tak zrobili z samego początku, żeby nikt mi nie popsuł tego, że tak to powiem. Więc właśnie teraz będę zajmować się tym, żeby zrobić ten napis i sama tak jakby się podpiszę od razu. Takiej średniej jakości jest, ale to mi nie przeszkadza jakoś mocno. Mam tutaj farbki niebieską jakąś i fioletową, ale ona jest chyba akwarelowa, ja nie wiem, czy to działa. Albo zrobię to mazakami. Nie wiem, nawet nie wiem, jak ten napis w ogóle tutaj rozłożyć. Takie markery fioletowe, niebieski. Rozrysuję to na początku ołówkiem, żeby było tak jak chcę, idealnie i zobaczymy. Pewnie pokażę Wam już efekt końcowy, ale to jeszcze nie koniec rzeczy na dzisiaj do robienia. Później Wam powiem. Póki co zajmuję się tym płótnem. Zajęło mi to o wiele więcej czasu niż się spodziewałam, że zajmie, ale zrobiłam taki napis. osiemnaście Polko, to ja. I tutaj już odbiłam sobie swój palec, podpisałam i zrobiłam takiego ludzika z koroną, żeby było wiadomo, że to <laughs> moje urodziny. I ogólnie kolejną z rzeczy takich atrakcji, powiedzmy, jest robienie własnych okularów. Nie każdy będzie miał możliwość, bo nie kupiłam ich aż tyle. Będzie można sobie po prostu zrobić, wiecie, napisać coś na okularach. Kupiłam takie cekinki, żeby móc poprzyklejać jakieś różne rzeczy. I do tego zrobiłam taki, taką kartkę, żeby każdy wiedział, że może robić. <laughs> Jakby ktoś się nie domyślił. To robiłam dwie godziny. Nie no, ten napis mi strasznie długo zajął, dlatego. Boże, to jest takie cute, jak tu każdy się podpisze. Mega. Taka fajna pamiątka. Cieszę się, że coś takiego wymyśliłam. No będzie to na pewno fajne wspomnienie, jak sobie tutaj położę, powieszę gdzieś. Rozumiecie wy to, że to już jutro. Już jutro mam swoją imprezę osiemnastkową.
Nie rozumiem. Kupowałam parę rzeczy, bo jeszcze mi brakowało niektórych rzeczy. Między innymi białej czekolady, orzechów, wszystko do tortu tak naprawdę. Bo dzisiaj tym się zajmuję i dzisiaj również jadę tam na salę poogarniać parę rzeczy, napompować balony, mniej więcej wszystko poustawiać. Dużo rzeczy do robienia. Jest czternasta, ja wróciłam właśnie ze szkoły po zakupach. Mam mało czasu na jakiekolwiek gadanie. Będę najwyżej nagrywać jakieś tam przebitki. Zapewne jutro będę miała więcej czasu, żeby wszystko dokładnie pokazać. Dzisiaj się zajmuję tortem. O piętnastej jakoś, po piętnastej będę miała biszkopt, bo moja babcia go piecze. Teraz idę robić kremy, chrupki i wszystko, bo jak później pojadę na salę, po pierwsze, żebym miała mniej do roboty wieczorem i żebym teraz się czymś zajęła też, to one sobie stężeją trochę w lodówce, ale tak się cieszę. Ja dzisiaj cały dzień po prostu nie mogłam wytrzymać z ekscytacji. Jest dla mnie cudowna chwila. Już się nie mogę doczekać, naprawdę. Jest godzina już siedemnasta, ja o siedemnastej trzydzieści wyjeżdżam na salę. Mam już wszystkie rzeczy popakowane, które mam wziąć. To są same dekoracje, troszkę tego jest. Zrobiłam już też kremy, znaczy takie podstawy do kremów. Generalnie mój tort chciałabym, żeby wyglądał tak. Coś w tym stylu. Zrobiłam już podstawę do kremu z białej czekolady i podstawę do kremu z Kinder Bueno. I zrobiłam też chrupkę Kinder Bueno. Był to ciężki proces i dość długotrwały. Ja nie jestem dobrym cukiernikiem. Jest okej, ale długo czasu mi to zajęło, bo ja zawsze się stresuję, że coś mi nie wyjdzie, a nie chciałabym, żeby na przykład krem mi się zważył. Mam prażynkę francuską pod paznokciami. Trochę wszystko na szybko jest robione, ale tak tylko trochę. Lecę, bo właśnie mój brat przyjechał. On tylko je obiad i wyjeżdżamy. Taki jest plan. Trochę się stresuję, żeby wszystko wyszło, ale póki co wszystko wychodzi. Dobra. Mam trzy kremy, tak wymyśliłam, że tak chcę. Krem z Kinder Bueno, tu jest zwykły krem taki śmietankowy i tu jest krem z białej czekolady. Do tego dżem taki, już nie robiłam konfitury. I taką chrupkę też Kinder Bueno, tylko że tu jest Kinder Bueno White, a tu jest to zwykłe Kinder Bueno, nie? No i tu mamy biszkopty na trzy przełożenia. Na czymś takim będę robić. Sorry, już trochę brudne tu. Woda z cytryną, żeby no nawilżać biszkopt, wiadomo. Więc wróciłam do domu o dwudziestej pierwszej, jest dwudziesta druga, jak coś. Ogólnie kremy wszystkie mi stabilne wyszły. Ja jestem w szoku, bo ja nie jestem aż tak dobrą kucharką. Pierwsze przełożenie będzie Kinder Bueno właśnie z, z chrupką Kinder Bueno. Boję się, że trochę ten tort będzie za słodki. Trudno. Jeden kawałek każdy zje, tak? Kolejny będzie zwykły śmietankowy krem z właśnie z tym dżemem. On jest malinowy z czerwoną porzeczką. I na końcu będzie ten krem z białej czekolady i do tego borówki. Miałam tu jeszcze żelatynę dodać. Ale dobra, on jest stabilny. I mega.
Na sam początek to ja w ogóle muszę trochę te biszkopty uciąć, bo jeden jest za duży. I ten mam wrażenie, że jest bardziej stabilny? Ja nie wiem, ale no trochę jest różnicy. I nie wiem, czy już teraz nie za dużo daję. Ogólnie muszę się dzisiaj jeszcze wykąpać, to znaczy umyć włosy. Jutrzejszy dzień jest strasznie spontaniczny. Sorry za włosy w tle, ale wyprosiłam rodziców z kuchni, żeby móc na was nagrać, bo wspierają mnie w tworzeniu tego dzieła. Jutrzejszy dzień nawet nie wiem, jak będzie wyglądał. Nie wiem, czy będę miała czas w ogóle coś dla was nagrywać. Postaram się najbardziej, jak będę mogła. Ale też nie chcę na siłę czegoś nagrywać, stresować wszystkich wokół, że ja nagrywam, a nie na przykład coś robię, pracuję. Dobra, jest git. Nie wiem, co będę robić tak właściwie i o której godzinie. Wiem, że trzeba wszystko ogarnąć na godzinę osiemnastą. Dobra, więc zaczynam. Będę to robić taką szpatułką, bo ja nie mam innej. Nie wiem, czy tych kremów nie zrobiłam przypadkiem za dużo. Czemu to jest takie fioletowe? Czy mi się tylko wydaje? Ale w tym świetle trochę fioletowe. Generalnie nie mam nawet rantu na, na tort, a tynkować będę jutro, więc on sobie poleży w lodówce przez całą noc. I do tego chrupka. Siedzi? Siedzi. Póki co mniej więcej tak i nakładam kolejny biszkopt. I zaraz sobie to wszystko dorównamy. I sobie uzupełnię tutaj ładnie, pięknie luki wszystkie. Dobra, w sumie na tej tacce trochę krzywo go ustawiłam, czy nie za mało tego zrobiłam. Trzeba teraz dla dżemu taką lukę zrobić. Dżemik. Szczerze, serio, jak mi w życiu nie wyjdzie, nauczę się robić torty. To jest takie fajne. O Boże, mama usłyszy, ja mam osiemnaście.
Nie.
I teraz troszkę kremem to przykryć. Musimy jeszcze tego kremu trochę wystarczyć. Zero kremu. Dobra, może jakoś to ogarnę. No muszę dać kremu ewidentnie. Trudno, damy tego. Ten tort będzie ogromny. Dobra, mama myje borówki, a ja nasączam kolejny biszkopt.
Jeszcze nie zrobić.
Taki miły dodatek, bo to jest po prostu nic wielkiego tak w sumie. A bałam się, że, że będzie za dużo, to się okazuje, że jest troszeczkę przymało.
No. I tu trzeba wygrzebać te.
Wszystko trzeba wygrzebać.
No.
Wygrzebujemy, robimy mieszankę kremów. Zobaczcie, gdzieś coś jest nierówne. Dobra, git. Odstawiamy do lodówki. Wstajemy, godzina siódma trzydzieści i idziemy ogarniać wszystko. Jestem jeszcze w piżamie. <laughs> Robię teraz cake popsy. Właśnie gotuje mi się woda, żeby rozpuścić białą czekoladę. Dobra, będzie trochę głośno.
I ja robię z biszkoptu, no normalnie jak się robi cake popsy, takie sernikowo-mascarponowe robię, takie zwykłe. Robiłam już pierwszą warstwę tortu. Jest mniej więcej równy, to jest naprawdę dobrze, żeby no nie prześwitywały te rzeczy inne. Jest ósma trzydzieści już. Wszystko na szybko, szczerze, i nie wyspałam się.
A ja już jestem u siebie na sali. Zacina mi się strasznie telefon. Tak wygląda mój tort. Tu jest pełno żarcia, pieczywo, tu jest pełno żarcia. Jakieś sałatki gresowe, makaronowe, tam są kabanosy, żeby zrobić takie, wiecie, deski serowe. Tu też sałatka. Babki są, owoce, tu mam tortille, różne smaki, tak w zasadzie. O te stri... O, prawie się wywaliłam. Te stripsy jeszcze nie patrzyłam. O Boże, jakie zwęglone. Co tu babcia dała, ale dobra, czekajcie, spróbuję. Jestem mega głodna. Nie wiem, czemu tu dodała sezamu, ale są dobre. Tu mam pełną reklamówkę pieczywa. Mój laptop tak w ogóle. Owoce, jakieś paluszki. Proszę bardzo, tort jest póki co ozdobiony tak. Tu będzie jeszcze taki, takie coś postawione jakoś. Nie wiem, zobaczymy jak to zrobię. Będą jeszcze race dwie i no osiemnaście. Póki co sala wygląda w ten sposób. Tu muszę jeszcze dokleić jeden osiem, muszę małe jakieś balony podoklejać, tu coś jeszcze zrobić, bo jest średniawa. Ale to ogarniemy. Jeszcze tu mam te balony właśnie do przyklejenia na tą ściankę. No i tak. Przy okazji, jak jestem w domku i zapalam piec, to wam pokażę, jak to wygląda. Ogólnie to wygląda to tak, że mam salę i dwa domki wynajęte. Że tutaj jak wchodzimy, mamy kanapę, mamy telewizor, stół, tu jest kuchenka, tu tort siedzi, ale nie będę już go dotykać. Tu właśnie rozpalam piec, nie wiem jak go rozpalić dalej. Łazienka jest taka, normalna. Ale dziwnie wyglądam, dobra, sorry. I idziemy tutaj na górę, tu jest kolejne lustro. I tutaj mamy po prostu łóżka. Trzy łóżka podwójne, pojedyncze, ale tam jeszcze na kanapie może spać z dobre trzy osoby, co nie? Więc tak to wygląda. I tak dosłownie tu dwa są nasze domki, tu jest basen jeszcze. I idziemy, idziemy i tu jest nasza sala, o Boże. Szczerze, ta pogoda straszna. Jakby wy <laughs> widzicie to. No, pogoda to nam się nie udała za bardzo. U, tu już cieplutko się zrobiło w miarę. Właśnie tu też grzewanie, no bo musieliśmy coś wymyśleć, bo zrobiło się tu po prostu za zimno. A ja teraz idę, tamte balony powciskam, te małe. Tam coś jeszcze dodam, trochę balonów, ale ścianka też mega ładna. Tu będzie jeszcze osiemnaście, ale to już zrobię totalnie przed. I cera mi się też udała. Jest okej, jest okej. I zaraz już do domu jedziemy. Przygotowania pełną parą, jak widzicie. Ogólnie rozkminiamy teraz kominki. Nie jesteśmy w stanie ich ogarnąć. Nie wiemy, jak je się wyłącza, bo pani nam włączyła, ale już średnio pokazała, jak wyłączyć i po prostu nie wiemy, jak to zrobić. Trochę problem.
Jest, moi drodzy, godzina siedemnasta, więc ja się szybko tutaj zaczynam ogarniać. Później wam pokażę stylizację, wydarzyła się słaba rzecz. Odpadł mi paznokieć. Dosłownie zapinałam pasy, więc ja nie wiem, jak ja to zrobiłam, ale no, kurczę, no, odpadł mi. Tyle powiem. Więc będę prostować włosy i je trochę tak tutaj zakręcę na dół. O, założyłam sobie jeszcze bransoletkę swoją. No i się pomaluję i się przebiorę. I to tyle, szczerze, serio. Idę się ogarniać. Mam godzinę. To jest tak, wiecie, dobrze, ale trochę lipa. Chłopaki tam ogarniają, moi bracia na sali. Już tam mniej więcej wszystko zrobione jest. Trzeba jeszcze pokroić tam parę rzeczy. Kontakt tu jakiś muszę znaleźć. Dobra, damy radę. Łóżko w ogóle jest strasznie miękkie. Patrzcie, znalazłam sobie, wzięłam jakieś lusterko, które wisiało na ścianie. Prostuję właśnie włosy i zakręcam sobie o tutaj takiego loka. Nałożyłam sobie już bazę na twarz. Niech ona sobie tam chłania. Ja w tym czasie właśnie wyprostuję włosy. Kurde, tak to dziwnie, ja dawno nie prostowałam włosów i ja już zapomniałam, jak to się robi. Oby się nie spóźnić, bo ja nie lubię się spóźniać, a spóźnić się na własną osiemnastkę to trochę lipa. Tak być chwilę przed osiemnastą gotowa. Tak najlepiej by było. Jak tak w sumie siedzę i za bardzo nie muszę nic robić, żeby się skupić, to powiem wam, że ja już nie ogarniam, że to jest dzisiaj. Od kilku miesięcy planowałam tą osiemnastkę. Były wielkie przygotowania wczoraj, w sumie przez cały ten tydzień. Ja nie, nie ogarniam, że to już dzisiaj. I najgorsze jest to, że za niedługo już się skończy ta impreza i ja zawsze tak myślę, że Jezu, ale jest fajnie i zaraz się wszystko skończy. I to jest najgorsze uczucie. Ja wiem, że nie powinnam tak myśleć, bo no kurde, osiemnastka, mega fajnie, nie? Mam niestety takie myśli. Tak, mam bardzo mało włosów i jak widać, one tu odrastają wszystkie. Ja się czuję mega nierealnie, że ja kończę osiemnaście lat za dosłownie kilka godzin, ale tu jest tak gorąco w tych domkach. Teraz grzejemy i po prostu ja jeszcze tu prostując włosy, to ukrop. Rozwalił mi się balon. Ósemka po prostu pękła w pewnym miejscu. Jest taka <laughs> spłaszczona. Może później jakoś to podpompuję, jak... No ale nie za ciekawa sytuacja. Właśnie obawiałam się tego, strasznie się tego obawiałam. Ale jakoś tym się mocno nie przejmuję. Ja to bym zaraz była osobą, która się strasznie przejmuje od razu. Po prostu jestem strasznie podekscytowana i chyba nic mi nie zepsuje humoru dzisiaj, nie? Makijaż też nie będę robiła żadnego wymyślnego, bo ja po prostu nie umiem, więc makijaż też będzie bardzo prosty. Jak ja bym się zaraz pomalowała, to moja sucha skóra nie wytrzymałaby tylu godzin. Ale się troszkę rozpogodziło, słoneczko zaczęło grzać. Liczę, że będzie trochę cieplej na samą noc. Uuu, dawno siebie nie widziałam w prostych włosach. Sobie najwyżej jeszcze coś podprostuję, ale chyba jest git. Taki chciałam efekt, żebym nie miała Totalnie prostych, bo serio mam tak mało włosów, to by zaraz nie za dobrze wyglądało. Spinam sobie spineczkami i lecimy już z makijażem. Makijaż już jest prawie skończony, wiem, że średnio go widać, ale uznałam, że serio nie będę się mocno malować. Zaraz, wiecie, troszkę się spocę, trochę coś i on mi się rozwarstwi, będzie brzydko wyglądał. Także uznałam, że się delikatnie maluję, zrobię sobie tylko fajne oczko i to tyle. Daję sobie tusz wodoodporny, bo już czuję, że będę płakać. Chciałam sobie jeszcze zrobić kreski, ale ja w sumie nie umiem robić kresek, więc wolę nie ryzykować chyba. To nie jest czas i miejsce na ryzyko. I makijaż mam skończony, przebieram się tylko i tak naprawdę mogę już lecieć. Dosłownie dwadzieścia minut do imprezy, rozumiecie wy to? Chyba popłaczę, przysięgam. Ja się czuję mega nierealistycznie. Montuję właśnie ten film i muszę go podzielić na dwa, przepraszam. W tym filmie jeszcze nie zobaczycie mojej stricte imprezy osiemnastkowej. Nie mogę się powstrzymać y, od uśmiechu, jak montuję i oglądam wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach.
I don't wanna call you later. You're tearing my heart up like it's paper, and somehow you turn to.